Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Dzisiaj jesteśmy mm, przy takich pięknych budynkach wielorodzinnych e, na osiedlu przy ulicy Pańskiej w Warszawie. Tutaj mieszkał pewien inżynier. Był mężem pani magister, miał dwójkę dzieci, pięknego Fiata sto dwadzieścia sześć P i miał też lat czterdzieści. A więc inżynier Stefan Karwowski. Ta da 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 da. Reżyserem czterdziestolatka, moi drodzy, był Jerzy Gruza, który razem z Krzysztofem Toeplitzem stworzył scenariusz, w którym aż się roi od charakterystycznych scenek z tamtych lat, pewnych sytuacji. Już w pierwszym odcinku zdarza się jedna z moich <laughs> ulubionych sytuacji, kiedy doktor, pan doktor, przyjaciel naszego czterdziestolatka, pędzi na sygnale karetką do pewnego sklepu, bo tam zdarzyło się coś niesamowitego.
Rocznica, przyjaciel kończy czterdzieści lat.
E, to jeszcze nic strasznego.
Cały serial aż roi się od e, niesamowitych, <laughs> bardzo prawdziwych e, postaci. E, reżyser twierdził, że jest ich sto czterdzieści pięć w całym serialu. E, moi drodzy, a jedną z moich ulubionych na przykład był e, pan doktor, przyjaciel naszego czterdziestolatka. Pamiętacie pana doktora? Bardzo życiowy facet.
Cała nadzieja w Bodzianowiczu. Jak przyjedzie Bodzianowicz, jest pan wolny.
A co jestem Hoftowi? Na Wigilię choruję, na Stanisława choruję, na Barbarę choruję, nie mówię o Sylwestrze.
Nie wiem, wzywał pogotowie.
Samobójca.
Nie, no Karol, ale... No dobrze, no dobrze, dobrze, cześć.
No i co, przyjdzie?
Siadajmy, siadajmy. Nie no, czeka na zastępstwo, a to może potrwać.
Słynny i jakże ważny dla bardzo wielu Polaków czterdziestolatek. Ileż to było śmiechu, wzruszeń, radości, czasem jakiejś małej nawet łezki. To był serial fenomen wręcz. Polacy go pokochali, pokochali perypetie inżyniera Karwowskiego i jego rodzinki. A krytyka, krytycy uznali, że jest to banalny produkcyjniak o niczym.
A ja usiądę naprzeciwko, żebyście mogli popatrzeć na swojego starego, czterdziestoletniego ojca.
Starego, ale głupiego.
Cicho, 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 cicho. Nie wyciągaj tajemnic służbowych na forum publiczne.
Lata minęły, krytycy też przeminęli, a serial czterdziestolatek został i jest, no można powiedzieć, kultowy.
Gdzie pan na przykład teraz idzie?
Teraz po robaki.
To, to wszystko w porobaki?
O, dzisiaj to jest jeszcze znośnie, proszę pana. Moje uszanowanie, panie generale.
Dzień dobry, panie inżynierze.
Panie generale, mamy taką serdeczną prośbę do pana, żeby pan nam zajął miejsce, a my z kolegą skoczymy sobie.
Podobno scenarzysta tego serialu, czyli Krzysztof Teodor Toeplitz, siedział przy maszynie do pisania, a Jerzy Gruza, reżyser, chodził w kółko i wrzucał kolejne pomysły z życia czterdziestolatka. Mieliśmy z Toeplitzem wtedy po czterdzieści lat i zaczęliśmy kopiować swoje życie, wspominał Jerzy Gruza. Problemy, frustracje, lęki o zdrowie, że gonią nas młodzi, że pora na romanse, że łysiejemy. Powstał pomysł, żeby zrobić z tego kabaret. Prowadzić to miała Irena Dziedzic, gwiazda telewizyjna pierwszej wielkości. Ale jakoś ten temat się przekręcił nam w serial. I rzeczywiście Jerzy Gruza lat czterdzieści dwa i e, Krzysztof Toeplitz lat czterdzieści jeden zaczęli w siedemdziesiątym trzecim roku pisać scenariusz do czterdziestolatka.
O, pan inżynier. Tak samo się nie oszczędza. Przygarbiony, twarz pomarszczona. Gdybym nie wiedziała, że to młody mężczyzna, to powiedziałabym emeryt.
Dzień dobry pani. Serwus, Karol.
I tak cała Polska poznała inżyniera Stefana Karwowskiego, którego tak znakomicie, wspaniale zagrał Andrzej Kopiczyński. Inżynier dzielnie i z oddaniem pracuje na budowie trasy Łazienkowskiej, a potem dworca centralnego.
Co jest?
Telefon do pana.
Pali się. No dobra, niech poczekają.
Ale to z sekretariatu pana ministra.
Cholera.
Ale clue tej postaci, tego znakomitego serialu, tak w ogóle, to coś chyba innego. To zderzenie idealisty, trochę takiego fajtłapy Karwowskiego, a z życiem codziennym, na pewno nie nudnym, a momentami wręcz absurdalnym życiem w P R L-u. Mierzenie się z życiem tak bardzo na serio, tak właśnie miał nasz inżynier. I to nieustające wręcz źródło komizmu i ironii całego czterdziestolatka, które bawi do dziś.
Jezus Maria.
Nic nie widzę.
To trzeba poświecić sobie latarką.
Nie widzę nic, bo mi coś wpadło do oka.
Krzysztof Toeplitz jako scenarzysta świetnie punktował kolejne zakręty życiowe przysłowiowego czterdziestolatka, każdego polskiego czterdziestolatka. Jak żyć po czterdziestce, jak rzucić papierosy, jak przetrwać wojny domowe i rodzinne, jak romansować, jak być okazem zdrowia, czy jak przeżyć urlop. Niby codzienne banały, ale ubrane w bardzo poważne e, i znakomite kreacje aktorskie, połączone z absurdalnym wręcz humorem e, Jerzego Gruzy, dały <laughs> niesamowity e, efekt.
Tu tyrasz?
No, no, podgonimy tutaj trochę roboty wokół dworca.
No widzisz, wiedziałem, że nie jest dobrze, ale że jest tak źle, to nie wiedziałem.
No. A, poczekaj parę tygodni, to zobaczysz, jak to będzie wyglądać.
Ja nie o tym. Masz chwilę czasu? Skoczymy na piwo, pogadamy.
No jak, <laughs> jak to na piwo? Przecież jestem w pracy. Może trochę później, po fajrancie.
Coś z ciebie za kierownik, że nie możesz iść na piwo.
Genialna w tej roli Anna Seniuk, czyli żona inżyniera Karwowskiego, słynna Madzia.
Ha, aleśmy dzisiaj dali do wiwatu. Zrób mi kąpiel, a potem coś do jedzenia. I słuchaj, komu ty to wszystko robisz? Kierownikowi dwóch odcinków robót. <laughs> Ale czemu moja królewna jest taka markotna?
Ja? Ja jestem zachwycona.
<laughs> Znowu posiedzę po nocach, jak za studenckich czasów. Każę do domu przyjeść rajsbret.
Dobrze. Ale czy będziesz miał czas wyprowadzać Agatę?
Co?
Agatę.
Jestem kobietą pracującą i żadnej pracy się nie boję, czyli niezapomniana Irena Kwiatkowska.
A to, przepraszam pana bardzo, a to ma być chyba sinus, a nie kosinus zleciutki.
<laughs> Rzeczywiście ma pani rację. Dlatego to mi się nie zgadzało.
No widzi pan, jestem kobieta pracująca. Żadnej pracy się nie boję.
Kolega Maliniak, czyli cwaniak i Lizus, <laughs> czyli przezabawny Roman Kłosowski.
Panie Maliniak, jest pan pewny, że ten barak ma stać w tym miejscu?
A według moich obliczeń wynika, że tutaj.
A, a według planu, że bardziej w lewo, bo tędy mają przejeżdżać betoniarki.
A ten plan, który pan trzyma w ręku, jest sprzed trzech dni. Przedwczoraj miała przebiegać tędy ulica, wczoraj linia pośpieszna, a dzisiaj ma być barak. A w ostatniej fazie będzie kwietnik. Trzeba pracować z wyprzedzeniem.
Tak wyrazistych bohaterów i postaci jest w czterdziestolatku bez liku. I to nawet w takich małych epizodach.
My traktujemy ocean jak zbiornik, który wszystko może wytrzymać, który wszystko przyjmie. Ale on również ma swoje limity. Wydaje mi się, pani Madziu, że w niedługim czasie żyć będziemy na pustyni.
Wspaniale pan to ujął.
Reżyser wspominał, staraliśmy się wraz z Krzysztofem Toeplitzem nasycić scenariusz masą charakterystycznych epizodów, konkretów, szczegółów wziętych z życia, po prostu z życia. Na trzystu stronach maszynopisu stworzyliśmy, uwaga, uwaga, sto czterdzieści pięć postaci. Gdzie jeszcze można znaleźć taką galerię typów i postaw charakterystycznych dla naszych czasów?
Czego oni was w tej szkole uczą, jak Boga kocham?
Jak nie zdam poprawki z polskiego, to nie odpowiadam.
Na pewno do fenomenu czterdziestolatka dołożył swoją cegiełkę, właściwie ogromną cegłę, a tak dokładnie to nutki, genialny kompozytor i muzyk Jerzy Duduś Matuszkiewicz. I można chyba powiedzieć w tym przypadku, że piosenka a, przerosła ten serial nawet.
Czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień. Już bliżej jest niż dalej.
Jerzy Gruza znał Matuszkiewicza ze szkoły filmowej i um, efektem ich kapitalnej współpracy była muzyka i piosenki do serialu w reżyserii Gruzy, czyli do serialu Wojna domowa. Wojna domowa.
Wojna domowa od wielu wieków trwa.
A więc Jerzy Gruza postanowił zamówić muzykę do czterdziestolatka u Dudusia Matuszkiewicza. No i pojawił się pewnego pięknego wieczoru z dwoma scenariuszami pierwszych odcinków na e, mocno zakrapianą kolacyjkę. Po wypiciu kolacji i spożyciu kolacji Pomaszerowali do pokoju, w którym stał fortepian, żeby wspólnie popracować nad piosenką, która miała firmować cały serial. W pierwszym odcinku, jak wspomina Jerzy Matuszkiewicz, główny bohater obchodzi czterdzieste urodziny. No to pomyśleliśmy sobie, że czterdzieści lat minęło, będzie dobrym szlagwortem. No i potem zaczęliśmy ciągnąć ten tekst. Im późniejsza pora i szybciej krążące szklaneczki, tym bardziej perliste pomysły przychodziły nam do głowy. No i tak w końcu zrodził się cały pomysł. Niestety następnego dnia, jak to w życiu czterdziestolatka po imprezie bywa, okazało się, że no może sama idea jest słuszna, ale wczorajszy świetny tekst jest kulawy, utwór nie trzyma rytmu i ogólnie to porażka. Do poprawiania tej porażki, ale z myślą przewodnią, wybrano Jana Tadeusza Stanisławskiego, opromienionego wtedy sławą szlagieru Cała sala tańczy z nami, <clears throat> którą e, piosenkę, którą śpiewał Jerzy Połomski. I trzeba przyznać, że Stanisławski wybrnął z tego trudnego zadania no wręcz wzorowo, fantastycznie. Teksty i rymy z tej piosenki znał chyba prawie każdy Polak. A piosenkę zaśpiewał w takim lekko musicalowo-jazzowym klimacie, wspaniale zaśpiewał Andrzej Rosiewicz.
Na karuzeli życia pokręcisz się, byleby tylko nie za wcześnie spaść. I chociaż czas pogania, śmiej się z tego drania, ciebie na wiele jeszcze stać.
A jak wygląda czterdziestolatek po liftingu?
Jeszcze jedna ofiara kobiecej propagandy.
Moi drodzy, serial czterdziestolatek został odnowiony. A obraz, dźwięk i na nowo fantastycznie bawi, wzrusza, daje mnóstwo radości. I powiem wam, że jak go <laughs> oglądałem w tej nowej wersji, to miałem takie wrażenie, jakbym oglądał nas Polaków właściwie tu i teraz, znowu, na nowo, że to jest tak bardzo dzisiejsze i współczesne.
Jesteś typową ofiarą współczesnej ofensywy seksu. Mówiono ci przy pomocy filmów, książek, magazynów ilustrowanych, że musisz być bez przerwy gotowy do niesłychanych wyczynów erotycznych. Tysiące pań z okładek rozebranych czeka na twoją aktywność. A jeśli się nie sprawdzasz, jesteś skończony.
Może zmieniły się atrybuty i na przykład zamiast malucha mamy zachodnie auta, ale problemy życiowe i codzienne jakby takie same. I dalej <laughs> też tak często absurdalne. I jak to wszystko zostało fenomenalnie zagrane. Jeśli, moi drodzy, jeszcze do tej pory nigdy nie trafiliście na czterdziestolatka, to warto się umówić z nim na takie dłuższe spotkanie.
Cały odnowiony serial czterdziestolatek, kultowy serial czterdziestolatek, możecie, moi drodzy, zobaczyć na rekonstrukcji cyfrowej T V P. I to naprawdę jest fantastyczna sprawa. Po tylu latach a, bawiłem się <laughs> naprawdę znakomicie.
A czy pan jest właścicielem Fiata sto dwadzieścia sześć? Koloru strażackiego? W L pięćdziesiąt sześć czterdzieści osiem?
Tak, to nasz samochód.
A co ja będę państwu mówił?
Marek!
Niech pan idzie zobaczy, że przed dom.
A więc do zobaczenia.
Czterdzieści lat minęło, to piękny wiek. Czterdzieści lat i nawet jeden dzień. Na karuzeli życia pokręcisz się, bylebyś tylko nie za wcześnie spadł. A gdy cię czas pogania, przodem puszczaj drania, bo masz czterdzieści nowych, bo masz czterdzieści nowych, bo masz czterdzieści nowych lat.